Hej, witam wszystkich serdecznie z powrotem na kanale. Moi drodzy, ktoś jeszcze o mnie pamięta? Bo ja o was pamiętam. Słuchajcie, dawno mnie nie było. Już jestem z powrotem z wami. Trochę mi się pozmieniało w pracy, mam trochę inną charakterystykę pracy, także mm, będę miał nieco mniej czasu tutaj robić materiały dla was, aczkolwiek nie jest, nie chcę przez to powiedzieć, że absolutnie nie będę dla was robił materiałów. Natomiast jeżeli na przykład odcinek informacyjny nie ukaże się we wtorek, będzie to środa lub czwartek, proszę nie strzelajcie do mnie, ale tak jak już kiedyś mówiłem, życie, życie, a wot wotem. Gdybym się utrzymywał tylko z robienia filmów, na pewno wszystko to by inaczej wyglądało, natomiast muszę pogodzić tutaj i pracę, która jest dość momentami intensywna, <clears throat> nie mogę za bardzo o szczegółach mówić, i tutaj moje zamiłowanie, czyli hobby, czyli World of Tanks. Słuchajcie, odcinek szesnasty, o ile dobrze pamiętam, Tank Express, także zapraszam i jedziemy sobie tutaj z tym, co się ukazało. Słuchajcie, nie będzie to takie podsumowanie tego, co było od ostatniego odcinka, ponieważ ten odcinek musiałbym nagrywać przez kilka godzin, dlatego że trochę mnie nie było. Skupimy się tutaj na najnowszej informacji, czyli na sezonie, który do nas zawita już od wtorku, czyli sezon Evolution. Cóż to będzie za sezon i jakie nagrody możemy w nim zdobyć i w ogóle czy warto? Jak dobrze wiecie, pozmieniało się u góry, jeśli chodzi o zarząd Wargamingu. Szef wszystkich szefów już nie pracuje dla Wargamingu, czyli Paingod już <clears throat> został, że tak powiem, zdetronizowany. Czy to nam jako społeczności wyjdzie na dobre, czy nie, to się wszystko okaże w praniu, jak ja to mówię. Póki co tutaj przedstawili nam nowy sezon. Podejrzewam, że gdy jeszcze Paingod pracował, ten sezon został już opracowany. Także zobaczymy przy następnym sezonie, czy będzie jakiś powiew świeżości, czy znowuż nam będą dawać niezliczone ilości czołgów premium, ale raczej na nic rewolucyjnego bym nie liczył. Może trochę tutaj czarnowictwem brzmi to w tym momencie, natomiast no słuchajcie, jest to firma, która się utrzymuje nie z tego, że my klikamy, tylko z tego, że kupujemy dobra w grze, tak? Więc tak naprawdę z ich punktu widzenia nie robią nic złego, no i owszem, jest to po prostu firma, która jest nastawiona na zyski. Dobrze, do rzeczy, przechodzimy. Sezon Evolution I co my to mamy? Nasz, ten sezon zacznie się, jak widzicie, od dziewiątego, czyli już od najbliższego wtorku. Nie będzie tym razem e, sezonu przedłużonego, tego, który teraz mamy, ponieważ zazwyczaj, może nie zazwyczaj, ale zdarzało się często, że ten sezon jeszcze został wydłużany o kolejny tydzień. Już startujemy we wtorek i kończymy czwartego października. I w tym sezonie, jak zwykle w każdym jednym, będziemy mogli wykupić jedną z trzech przepustek. Oczywiście przepustki, ceny przepustek się nie zmieniły, czyli ta darmowa taka przepustka, nie musimy nic kupować, po prostu gramy, otrzymujemy pewne nagrody, oczywiście nie wszystkie. Podstawowa przepustka za dwa tysiące golda, tutaj mamy dużo, dużo więcej nagród i ostatnia Ultimate, czyli ta najlepsza przepustka za sześć tysięcy golda. I szybciutko zobaczymy sobie, co tutaj mamy, nie inwestując w żadną, <clears throat> w żadne karty dostępowe, te sezonowe otrzymujemy, oczywiście nie będę wymieniał tych pobocznych nagród jak dowódców, jak bostery i tak dalej. Skupmy się tutaj na pojazdach, więc w tej podstawowej przepustce, tutaj jest w tabelce jako pierwsza, otrzymujemy <clears throat> na poziomie czterdziestym piątym amerykańskiego, <clears throat> przepraszam, niszczyciela czołgów, czyli M pięćdziesiąt sześć Skorpiona. Jest to ten właśnie oto pojazd. Bardzo fajny pojazd, siódemeczka z bardzo dobrym camo, fajną penetracją na pociskach o większej penetracji, zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt pięć, na podstawie też nie jest źle jak na siódemeczkę. No i zabieramy po dwieście czterdzieści, przemieszczamy się z prędkością czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Z dość dobrym współczynnikiem kamuflażu, jak widzicie, więc taki czołg tutaj każdy będzie mógł zdobyć. Co dalej, jeśli chodzi o tą podstawową przepustkę? Na poziomie setnym będziemy mogli zdobyć ten oto pojazd, czyli to jest z tej serii Heavy Metal Hero M pięćdziesiąt jeden Super Sherman. Jest to czołg z alfą trzysta dziewięćdziesiąt na strzał, dwieście penetracji na podstawie, dwieście pięćdziesiąt na pociskach o większej penetracji. Krótka charakterystyka tego pojazdu jest taka, że jest to pojazd, który jest dość duży, czyli jest łatwym targetem do uszczelenia, nie posiada on pancerza, natomiast alfę ma fajną i potrafi się odgryźć, bo jak ktoś dostanie za trzysta dziewięćdziesiąt, to na pewno poczuje <clears throat> to bardziej niż jakby dostał za na przykład dwieście osiemdziesiąt. Ehm, więc jeśli chodzi o ten drugi pojazd i to wszystko, słuchajcie, w tej pierwszej, że tak powiem, darmowej przepustce. Natomiast jeśli chodzi o przepustkę tą za dwa tysiące golda, to zobaczcie, tutaj lecimy dalej po to, żeby otrzymać kolejny czołg. Jest to poziom piąty, jest to T trzydzieści cztery Shield. Ja ten pojazd posiadam, ale tak naprawdę nie przypominam sobie, czy w ogóle nim jakąkolwiek bitwę rozegrałem. Kiedyś gdzieś z czegoś wypadł lub w jaki inny sposób go zdobyłem, więc nie będę tutaj się na jego temat wymądrzał.
Parametry sto dwadzieścia penetracji na podstawie, sto pięćdziesiąt na tych pociskach o większej penetracji. Zabieramy zaledwie po sto dziesięć, pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Widać dość mobilna bestia. I co jeszcze nas interesuje, na pewno parametry działa, czyli zobaczmy sobie tutaj przeładunek cztery i cztery dziesiąte sekundy, bardzo szybko. Czas skupiania dwie i trzy dziesiąte sekundy. No, celność jak na radziecki pojazd przystało, nie odstaje od normy, czyli zero czterdzieści trzy. To będzie ten pojazd tutaj do zdobycia na poziomie, gdzie to było? Tutaj na dwudziestym piątym. Dobrze, kolejna, kolejnym tutaj, <clears throat> kolejną rzeczą, którą dostaniemy oczywiście niezliczone ilości skórek, załogantów i innych boosterów. Na poziomie setnym, słuchajcie, będą dwie nagrody, o tym zaraz sobie porozmawiamy, to znaczy będzie ten Sherman i do tego będzie nowy czołg do zdobycia. Słuchajcie, różnica między tym normalnym Season Passem a tym Ultimate Season Pass to jak łatwo wyliczyć i widzicie, jest to cztery tysiące golda. Cóż za te cztery tysiące golda ekstra otrzymujemy? Tutaj mamy wyszczególnione przede wszystkim dwadzieścia pięć poziomów, od razu przeskakujemy do przodu, czyli zaczynamy y, grając od dwudziestego piątego poziomu i następnie mamy dwudziesty szósty i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz, dostajemy, <clears throat> dostaniemy czołg, y, na który ja bardzo, bardzo się ucieszyłem. Y, T czterdzieści jeden E jeden. Jest to amerykański light ósmego poziomu. Cóż to jest za pojazd? Zaraz sobie do tego przejdziemy. I tak naprawdę jeszcze dostaniemy skórki i dowódcę trzy D. Więc taka jest różnica. Czy warto? Hmm, słuchajcie, indywidualna sprawa każdego z Was. Ja <clears throat> czekałem na ten sezon i chciałem kupić tym razem tą <clears throat> przepustkę sezonową za dwa tysiące golda. Natomiast widząc, co to jest za pojazd, zdecydowanie nabędę tą. Dlaczego? Zaraz do tego przejdziemy. Jeżeli ktoś posiada te wszystkie pojazdy, które zostały do tej pory wymienione, do zdobycia oczywiście otrzyma za to zwrot w srebrze i jest to odpowiednio za Skorpiona, za siódemeczkę, za niszczyciela dwa miliony sześćdziesiąt tysięcy sztuk srebra, za francuskiego Meda, czyli Super Shermana, dostaniemy trzy miliony siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy sztuk srebra, natomiast za tego T trzydzieści cztery Shield, za Meda osiemset osiemdziesiąt tysięcy sztuk srebra. Więc ja tutaj tą sumkę przytulę, ponieważ wszystkie trzy pojazdy posiadam. Oczywiście jest jeszcze Starter Pack, będzie do pobrania za darmo w sklepie, w zakładce w sklepie, jak wejdziecie sobie z poziomu konsoli. I to będą trzy dni konta premium, pięć boosterów razy dwa do srebra, pięć boosterów razy trzy do pojazdu i pięć boosterów razy cztery do dowódcy. Bardzo fajnie, <clears throat> boosterów nigdy za wiele, więc <clears throat> tutaj macie zupełnie za darmo, wystarczy sobie pobrać zakładki sklepu.
No i właśnie, co będzie na poziomie setnym oprócz tego Super Shermana? Yy, oczywiście będzie to Magach pięć. Yy, jest to era druga i oczywiście nacja niezależna i jest to M E C. Yy, cóż to jest za pojazd? Szybciutko sobie przyjrzymy się jego charakterystykom. Bardzo mi przypomina tego Rice'a, którego posiadam. Bardzo fajnie mi się nim gra. Mam nadzieję, że tym również się będzie fajnie grało. Bonusy dziesięć procent do expa, pięćdziesiąt procent do srebra i dwadzieścia pięć procent do szkolenia dowódcy, także takie ala standardowe. Punktów wytrzymałości dwa tysiące osiemset, jeśli chodzi o silnik, to dziewięćset osiem koni na tonę. Słuchajcie, jeśli chodzi o silnik, tu współczynnik jest osiemnaście i osiem dziesiątych. Nawiążę teraz do tego właśnie Rice'a. On posiada tysiąc dwieście koni i słuchajcie, tam prędkość maksymalna też nie zabija, bo bodajże jest to trzydzieści pięć czy czterdzieści, natomiast jest w nim coś takiego jak w Chryslerze K. Jeżeli tylko nadusimy ten przycisk odpowiedzialny za jechanie, to nieważna górka, on po prostu startuje z marszu i momentalnie tą prędkość uzyskuje i przy podjazdach na jakiekolwiek górki te czołgi, które wyrwały do przodu, ślimaczą się pod górę, natomiast my cały czas suniemy z podobną prędkością. Niesamowita wartość. Mam nadzieję, że ten pojazd też będzie miał, będzie żwawy, jeśli chodzi o te wszystkie podjazdy. Dobrze, wracając do pojazdu. sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, także bardzo fajnie. Jeśli chodzi o prędkość cofania, to jest dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Obrót podwozia trzydzieści sześć stopni, obrót wieży trzydzieści stopni. Jeśli chodzi o opuszczanie działa, to jest dziewięć stopni i podnoszenie dziewiętnaście stopni. Penetracja, no właśnie, czterysta dwadzieścia sześć na podstawie, czterysta dziewięćdziesiąt cztery aż na pociskach o większej penetracji, a jest to druga era, także bardzo, bardzo fajnie i dwieście pięćdziesiąt na ostatnich. Zabieramy po czterysta sześćdziesiąt na pierwszych i drugich pociskach, a na ostatnich pięćset siedemdziesiąt. Czas skupiania jeden i osiem dziesiątych sekundy, super wartość, celność zero trzydzieści cztery też super, ponieważ jest to wartość bez ulepszaczy, taka wyjściowa, bardzo fajnie. siedem i trzydzieści dwa strzała na minutę mamy, przeładujemy z prędkością osiem i dwie dziesiąte sekundy. Tutaj wyliczyli nam D P M, czyli damage per minute, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt cztery pociski zabieramy na pokład i trzy rodzaje pocisków, oczywiście pierwsze i drugie to są A P C R i bardzo fajnie. Prędkości bardzo fajne, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć i tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery. I ostatnie haeki siedemset trzydzieści jeden, jak to na haeki przystało, zawsze są najwolniejsze. Zasięg spota pięćset piętnaście metrów i sygnał radia pięćset dziewięćdziesiąt. I taka to będzie nagroda na, za poziom setny. Słuchajcie, bardzo fajnie. Cieszę się bardzo i nie mogę się doczekać, kiedy tym pojazdem rozegram jakąś bitwę, ponieważ tutaj patrząc na jego parametry wygląda bardzo obiecująco. No właśnie, a co z graczami, którzy omijają szerokim łukiem zimną wojnę? Czy jest coś dla nich? A otóż, słuchajcie moi drodzy, jest. Oprócz tych czołgów, które tam wcześniej były wymienione, czyli Skorpiona, <clears throat> Super Shermana i T trzydzieści cztery Shield.
Jest tutaj pojazd T czterdzieści E jeden. Cóż to jest za pojazd? Słuchajcie, jest to nic innego, nawet tutaj jak sobie klikniecie w tą zakładkę taką, którą przygotowali, to nam otwiera się ten oto właśnie pojazd, czyli M czterdzieści jeden Walker, Walker Bulldog. Słuchajcie, ja jestem zachwycony, że ten pojazd wraca w wersji premium. Dlaczego? E, ponieważ jak zaczynałem swoją przygodę z grą, to to był jeden z moich ulubionych e, lightów. Ja generalnie bardzo lubię lightami grać, a to był jeden z moich ulubionych, naprawdę w ścisłej, w ścisłej trójce bym powiedział. E, swego czasu ten pojazd został zmieniony i tutaj macie efekty tej zmiany. Zobaczcie, tutaj mamy dwa działka oczywiście na tym drzewkowym do <clears throat> wykorzystania. E, niewiele one się różnią, po prostu na tym, zobaczcie, jak sobie nawet najeżdżam kursorem, to nam się tutaj rate of fire, czyli um, ile strzałów na minutę nam się zmienia, a po prostu szybciej strzelamy i nieco wolniej nam tutaj, znaczy przeładunek też nam się zmienia. Co ten pojazd posiadał, a co mu ukradli swego czasu? Słuchajcie, bo tutaj jeśli chodzi o parametry, jeśli chodzi o penetrację, to jest dokładnie taka sama jak ten pojazd, który jest nam oferowany za sezon. A wyobraźcie sobie, że ten pojazd był kiedyś magazynkiem i to nie byle jakim, ponieważ posiadał aż dziesięć pestek w tym swoim klipie. No i zobaczmy, czy <clears throat> ten pojazd dokładnie tak będzie miał. I dobra wiadomość, słuchajcie, od razu do niej przejdę. Zobaczcie, clip size dziesięć, czyli mamy dziesięć pocisków w magazynku. Oddali nam to, co nam kiedyś zabrali w wersji premium i tak to teraz wygląda. Zobaczmy sobie tutaj jego szybciutką charakterystykę. Oczywiście jest to druga wojna, nie jest to Cold War. I do <clears throat> poziomu dziesiątego mamy rozgrywkę, bonusy dziesięć procent do expa, pięćdziesiąt procent do srebra oraz, <clears throat> aha, i to wszystko z bonusów. Dobrze, jeśli chodzi o um, punktów wytrzymałości, posiadamy tysiąc sto. Jeśli chodzi o silnik, to jest osiemset koni. Yy, współczynnik koni na tonę, słuchajcie, słuchajcie, no tutaj czapki z głów, naprawdę trzydzieści pięć zero osiem. E, a co za tym idzie, na pewno będziemy <clears throat> śmigać yy, i tą prędkość będziemy uzyskiwać bardzo, bardzo szybko. Będzie to bardzo znaczące, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju podjazdy pod górki, pod wzniesienia. Na pewno będzie to odczuwalne, że ten pojazd będzie żwawy. Prędkość <clears throat> jego tutaj jest limitowana do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Prędkość cofania dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o obroty zarówno podwozia, jak i wieży, zobaczcie, pięćdziesiąt cztery stopnie podwozie, pięćdziesiąt wieża, także niesamowicie ten bączek będzie się kręcił. Jest to jedna z lepszych wartości, które w ogóle widziałem. <clears throat> Pod, opuszczanie działa dziesięć stopni, podnoszenie dwadzieścia. Wartości penetracji dokładnie taki, takie same jak tutaj oglądaliśmy tego drzewkowego, czyli sto siedemdziesiąt pięć na podstawie i dwieście dziesięć na pociskach o większej penetracji i trzydzieści osiem na burzaku. Zabieramy po sto siedemdziesiąt. Jeśli chodzi o czas skupiania, to jest jeden i osiem dziesiątych sekundy, celność zero trzydzieści sześć.
I tutaj mamy dwanaście i osiemdziesiąt sześć strzała na minutę. Przeładunek dwadzieścia osiem i pół sekundy. Słuchajcie, bez żadnych bajerów. Powtarzam jeszcze raz, bez żadnych racji żywnościowej, bez wenty, bez braterstwa broni i bez wielu innych rzeczy, które ten przeładunek nam mogą podkręcić. Czyli podejrzewam, że tutaj będziemy sobie mogli zejść do dwudziestu sześciu, być może dwudziestu pięciu sekund. Słuchajcie, na dziesięć pestek niesamowita wartość. Między pociskami, czyli intraclip reload to jest dwie sekundy, też bardzo fajnie. I tutaj D P M jego wyliczyli na poziomie dwa tysiące sto osiemdziesiąt sześć, czyli na minutę tyle jesteśmy w stanie zabrać. Oczywiście ci, którzy grają magazynkami, doskonale sobie zdają sprawę, że ten D P M to tak naprawdę jest bardzo, bardzo losowy, dlatego że <clears throat> jeżeli nam wszystkie pestki wejdą, to łatwo policzyć, jeżeli zabieramy sto siedemdziesiąt, możemy na klipie zrobić tysiąc siedemset, ale <laughs> słuchajcie, no czasami nam wejdzie za sto dwadzieścia, no może nie sto dwadzieścia, za duże widełki, ale powiedzmy za sto czterdzieści, a czasami nam wejdzie za dwieście, także różnie to bywa. Penetracja, jak widzicie, na podstawie sto siedemdziesiąt pięć, zdecydowanie ten czołg nie będzie tutaj przebijał takich dziesiątek <laughs> frontalnie, bo zresztą nie do tego light służy, ale jeżeli komuś wjedziemy na tył czy na bok, to naprawdę z tych dziesięciu pestek zrobi nam się niezła rzeźnia. Jeśli chodzi o pociski, będziemy ich wozić siedemdziesiąt. Pociski. Pierwsze A P C R-y, bardzo fajnie, tysiąc dwieście dziewiętnaście metrów na sekundę. I to będą pociski, którymi ja będę tak naprawdę w większości przypadków operował. Może sobie jeden czy dwa klipy, ym, zrobię. Ym, w zasadzie jeden, bo jest dziesięć pocisków, więc zrobię sobie hitów na grubego zwierza, jak to mówią. No i oczywiście ostatnie H E-ki, dziewięćset siedemdziesiąt pięć metrów na sekundę. No i te hity, o których wspominałem, również dziewięćset siedemdziesiąt pięć metrów na sekundę. Także nie są zbyt szybkie. Natomiast te pierwsze z zupełności dadzą radę. Wartość wyjściowa spota, słuchajcie, czterysta dziesięć metrów, bardzo fajna wartość wyjściowa i zasięg radia siedemset czterdzieści pięć metrów. No słuchajcie, ja na ten pojazd bardzo, bardzo długo czekałem. Pamiętam, jak zabrali mu ten właśnie to działo z tym magazynkiem. Tak naprawdę chyba go nawet albo sprzedałem, albo przestałem nim grać. Nie, mam go w garażu, nawet chyba wczoraj sprawdzałem, po prostu przestałem nim grać i gdzieś tam stoi, łapie kurz ten drzewkowy, a tu będziemy mieli wersję premium. Także pogodzili tutaj obydwie strony, czyli zwolenników Cold War, czyli zimnej wojny, oraz zwolenników drugiej wojny światowej, bo będą nagrody z obydwu tych trybów.
Do tego skórki i inne bajery. Będą skórki, tak jak widzicie, widzicie nawet tutaj do E V A czterdzieści jedenaście, do Centuriona M K pięć na jeden. <clears throat> Więc tych nagród tutaj za sezon będzie, będzie bardzo dużo. Do tego nowi dowódcy trzy D. Słuchajcie, jeżeli się nie lubujecie w takich dowódcach, zawsze sobie możecie ich sprzedać. Naprawdę za nich też można fajną kasę przytulić, ale czemu sobie gry nie urozmaicić chociaż i tym. Do kupienia również tutaj są dowódcy, już przestali się wygłupiać, widzę z cenami pod tytułem trzy tysiące, tutaj mamy za tysiąc dwieście pięćdziesiąt jednego. Tu macie wszystkie wymienione nagrody za, za sezon, czyli po prostu co na którym etapie jest. Jeżeli skończymy wcześniej, a z reguły kończymy wcześniej, to dodatkowo będziemy mieli te same boostery co zawsze, czyli dwadzieścia pięć procent więcej do pojazdu, następnie dwadzieścia pięć procent więcej do dowódcy i dwadzieścia pięć procent więcej do srebra. Także bardzo fajnie, cieszę się bardzo na te obydwa pojazdy. No słuchajcie, nic tak naprawdę nie pojawiło się rewolucyjnego, żeby tutaj zmieniło nam postrzeganie tej gry. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Wczoraj był stream Wargamingu. Z najważniejszych informacji to jedyne, co można przytoczyć, to ciągle pracują nad artami, coś tam kombinują, trochę im to długo schodzi. Co jeszcze tam było? Z tego co pamiętam oczywiście, no w końcu wymyślili rzecz, która nam uniemożliwi, w zasadzie może nie nie umożliwi, ale nas ostrzeże przed wyruszeniem do boju z pojazdem niewyposażonym w dowódcę, więc to rzecz, która im naprawdę dużo, dużo czasu zajęła. Słuchajcie, tyle. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną i mam nadzieję, że za bardzo się na mnie nie obraziliście za tak długą przerwę. Już wracam do Was. Nie obiecuję, że będzie to regularnie i bardzo często, ale na pewno będą się pojawiały tutaj odcinki, ponieważ to jest moje hobby i cieszę się, że mogę to dla Was robić. Trzymajcie się, powodzenia, hej!